Peter, a opowiedz nam o tych śmierdzących potokach, czy śmierdzącym potoku, co tu macie. Co to za wody?
No to, jest, to, no, to nie są e, potoki, tylko to są źródła z dołu, ze siarką.
Solankowe? Ze siarką.
Ze siarką. One śmierdzą jajkami. Taki mocny aromat jajek mają.
Zgnite jajca.
Takie jajce właśnie zgnite. No, nie każdy to pije, no. My to wszyscy pijemy tu jako górole, no to pijemy tą wodę non stop, no i tam, jak ma ktoś na przykład zgagę czy coś, no to po co kupować jakieś tam manti czy jakieś mleczka? Wystarczy tą wodę pić codziennie przez parę miesięcy i, i do końca życia nie ma człowiek zgagi. Myśmy to, myśmy to i to też dobrze na reumatyzm jest, tylko se do baniek brać, nie tak jak niektórzy przyjeżdżają i se moczą w tym nogi.
Słyszeliście?
No, to tak się nie robi, to nie tędy droga, to lepiej se do baniek ten, no i zakręcić, bo jak jest odkręcona, to ta siarka wiecze i normalna woda wtedy jest. No.